Witam wszystkich. Tutaj macie w pojemniku plankton i będę karmił swoje ryby w dużym ogólnym akwarium planktonem. Chciałem Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Tutaj właśnie dałem cyklop dafnia dla dużych ryb. Napiszcie, czy podobają Wam się moje ryby. Tutaj jest miks mieczyków, parę żyworódek, tam też gdzieniegdzie będziecie widzieli gupiki koi albino. No i to takie moje główne akwarium, które cieszy moje oko, bardzo mi się podoba. Też Wy możecie napisać swoje zdanie, co sądzicie o tym akwarium, o rybach i w ogóle. Jest oczywiście duże przepełnienie tutaj w tym akwarium, zagęszczenie gęste, no ale filtracja i podmiany wody powodują to, że te ryby jakby żyją zdrowo i się cieszą z pobytu w tym akwarium. Tutaj właśnie plankton daję i za chwilę pokażę Wam, jak karmię narybek planktonem. To też będzie ciekawe. Na razie dorosłe. Plankton z reguły starcza mi na 2 dni, więc skarmiam jakby przez 2 dni jedną porcją złapaną w zbiorniku. Na wcześniejszych filmach widzieliście, jak łapię ten plankton, a teraz już tak, jak to wygląda podczas karmienia. No i tutaj na dole pływają limie perugie, też fajne żyworódki. Jakby ktoś chciał, to dajcie znać. No a tutaj narybek. Narybek koi ma 3 tygodnie, urodził się 17 maja. Podczas karmienia planktonem to wyłączam filtr i one pływają nawet czasami dzień, dwa bez włączania filtra. W tym planktonie są częste podmiany wody. No i tutaj zobaczcie na górze, jak plankton płynie do światła. Na górze jest żarówka jedna i plankton zawsze płynie do światła. To jest ważna uwaga, że właśnie plankton zawsze kieruje się do światła. No i tutaj te 3-tygodniowe mieczyki koi. Jakoś specjalnie nie skakałem przy nich, więc mogłyby wyrosnąć troszkę większe. Woda w akwarium też jest chłodna, bo ma około 20 stopni, nawet miała czasami mniej. Tu plankton płynie do światła, jak widzicie na filmie. Bardzo fajnie to można zaobserwować. No i mieczyki koi, mówię, że no, efekty hodowlane mogłyby być trochę większe, jakbym bardziej się postarał, no ale jest jak jest. Myślę, że też nie wyglądają najgorzej jak na 3-tygodniowe rybki. No i tak właśnie wygląda narybek. To tak wygląda, że tego jest niedużo, ale tutaj pewnie jest ze 150-200 młodych. Zawsze się takie mam wrażenie, że ich jest mało, a potem jak zaczynam je liczyć, to potem wychodzi, że jest dużo. Tutaj na początku oddzielam taki gruby plankton, czyli ta najgrubsza dafnia.
zostaje na pierwszej siatce, czyli robię różne selekcje pokarmu i ten najgrubszy zawsze wyławiam, żeby dać na pierwszy raz do dużego akwarium dla dużych ryb. Nie ma sensu dawać go dla małych ryb, no bo nie zjedzą go, więc na początku zawsze daję ten największy tam wodzień, dafnia dla dużych ryb i tutaj sobie jedzą, tak? Małe rybki nie zjedzą tego najgrubszej dafni, więc temu ta selekcja jest. No ryby zadowolone, jak widzicie, sobie podjadają. Widzę radość wśród moich ryb, jak jedzą ten żywy pokarm. Temu też karmię tym pokarmem ryby. Staram się znaleźć zawsze zbiornik bez ryb, żeby nie przynieść jakiejś choroby do akwarium, ale z reguły jest ok. Jak się podobają Wam moje ryby, dajcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś fajny komentarz. Tutaj woda jest z bajora, więc jeszcze jest brudna. Chciałbym Wam pokazać, jak gęsto tego jest. Na dole, na boku tutaj siatki jest taki muł, więc tą wodę trzeba jeszcze oczyścić, no ale zobaczcie, ile jest planktonu. Machnąłem tam siateczką troszeczkę i już jest porcja duża planktonu. No i tam na gęsto w tym wiadrze jest dużo tego planktonu. Ja karmię zawsze 2 dni, więc też z 2 wiadra zostawiam na następny raz. No i tutaj widzicie, plankton pływa, na dole jest muł, więc zawsze jak będę odławiał, to ten muł zostaje na dole, żeby nie wrzucać go do akwarium. Dobra, jak Wam to się podobało, to dajcie łapkę w górę. Będę starał się więcej rzeczy nagrywać. Oczywiście mile widziany sub. No i co? Do usłyszenia w następnych filmach. No, nagrywam swój mały akwarystyczny świat. Do zobaczenia.